Daily vlog z Kapadocji, dzień drugi. I dowiecie się z niego, dlaczego musiałam kupić wazelinę w Kapadocji. I tak wiem, że będziecie się śmiać. Dzień drugi zaczął się o absolutnie chorej godzinie, bo miałyśmy sesję zdjęciową o piątej rano. Miała skończyć się o ósmej, ale oczywiście trwała dłużej niż powinna. Wróciłyśmy do hotelu, miałyśmy dosłownie dziesięć minut, żeby się ogarnąć na sześciogodzinny trekking. Niewyspane, zmarznięte, bez śniadania, pełen chaos, ale ruszyłyśmy. Cavusin Castle, Monk Valley, Pasabag, Zelve, jeden wielki kosmos. Widoki wynagrodziły dosłownie wszystko. No, prawie wszystko, bo po czterech godzinach moje plecy i pośladki powiedziały dość. Było sporo galopu, konie arabskie chodzą zupełnie inaczej niż te, do których jestem przyzwyczajona, a moja technika z polskich stajni przestała mieć jakikolwiek sens. Do tego dołączyły do nas dwie osoby, które totalnie nie ogarniały koni i zrobił się niezły chaos. Kiedy wróciłam do pokoju, byłam przekonana, że następnego dnia nie wstanę. I wtedy koleżanka, którą poznałam na wyjeździe, powiedziała mi złote słowa. Idź kup wazelinę, to klasyk. Każdy, kto jeździł długo konno, to zna. Więc tak, musiałam kupić wazelinę, bo obtarłam sobie pośladki. Za to zdobyłam najlepszą, naturalną wazelinę z Kapadocji, więc mam pamiątkę życia. A tak serio, mimo bólu i chaosu, to był przepiękny dzień. Kapadocja naprawdę wynagradza wszystko. Chcecie dzień trzeci?